Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale My Yoga Class. Dziś przygotowałam dla Was serię ćwiczeń na górne plecy. Będziecie o krok bliżej do zdrowego kręgosłupa. A jeżeli podoba Wam się mój kanał, możecie postawić mi kawę, a link znajdziecie w opisie pod filmem. Wskakujcie na matę i zaczynamy. Pierwsze dwa ćwiczenia będą w pozycji siedzącej. Zanim jednak zaczniemy, postaraj się znaleźć poprawną postawę ciała. Wyobraź sobie, że rośniesz w górę do sufitu. Plecy są proste. Możesz odłożyć lewą dłoń na potylicy, prawą na kości krzyżowej. Postaraj się znaleźć tył głowy, łopatki i kość krzyżową w jednej linii. Zwróć szczególną uwagę na ułożenie głowy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, a uszy są nad ramionami. Nie garbisz się. Aktywne centrum ciała. I przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Unieś ramiona do boku ugięte w łokciach. Na wdechu otwórz klatkę piersiową, zbliż łopatki do siebie i z wydechem okrągłe plecy i przyklej przedramiona i dłonie do siebie. Wdech, otwierasz klatkę piersiową, zbliżasz łopatki do siebie i wydech, okrągłe plecy i przyklejasz przedramiona i dłonie do siebie. Powtarzasz ten ruch jeszcze osiem razy we własnym rytmie. Twój ruch, Twój oddech. Ostatnie dwa powtórzenia. Rozluźniasz ramiona i przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Wzmocnimy teraz górne plecy i obręcz barkową. Unosisz ramiona ugięte w łokciach, po czym rolujesz je, tak że pięści są przed tobą. Na wdechu otwierasz barki, zbliżasz łopatkę do łopatki i wydech, kierujesz pięść do pięści. Wdech, otwierasz barki, spinasz górne plecy i wydech, pięść do pięści. Plecy są cały czas w jednej prostej linii. Pracujesz w obręczy barkowej. Czujesz, jak wzmacniają się górne plecy. Powtarzaj w rytmie oddechu jeszcze kilka razy.
Ostatnie powtórzenie. Po czym rozluźniasz ramiona i przechodzimy do ćwiczenia numer trzy. Przejdź teraz do klęku podpartego. Kolana ułóż pod biodrami, dłonie pod barkami. Teraz znajdujesz się w neutralnej pozycji, w której plecy są proste, a tułów aktywny. Przejdziemy teraz do krowy kota. Na wdechu otwierasz klatkę piersiową, kierujesz pępek do maty, zbliżasz łopatki do siebie i patrzysz delikatnie w górę. Na wydechu kot, okrągłe plecy, chowasz głowę między ramionami i odpychasz się od maty. Wdech, z powrotem krowa, otwarta klatka piersiowa. I wydech, kot, okrągłe plecy. I powtarzasz we własnym rytmie. Ta pozycja pomaga uelastycznić i wzmocnić kręgosłup i wykonywana regularnie przyniesie znakomite efekty. Powtarzaj w rytm oddechu. Teraz trochę zmodyfikujemy ten ruch i dodamy coś ekstra. Kolejnym razem, kiedy będziesz w okrągłych plecach w kocie, z wydechem kierujesz pośladki w prawą stronę, w stronę pięty. Wyciągasz ciało. Wdech, otwarta klatka piersiowa i wydech, okrągłe plecy i pośladki na lewą stronę, do lewej pięty. I tak powtarzasz kilka razy i zauważ, jaką czujesz różnicę w ciele. Czym ta pozycja różni się od tych poprzednich. I kontynuujesz w rytm oddechu. Ostatnie pełne powtórzenie na obie strony.
Po czym spotykamy się w neutralnej pozycji i przechodzimy do ćwiczenia numer cztery. Jesteś w klęku podpartym w neutralnej pozycji. Aktywny brzuch, nie zapadasz się w odcinku lędźwiowym. Odkładasz prawą dłoń na potylicy. Jeżeli chcesz, możesz zadrzeć palce stóp o matę, jeżeli to pomoże Ci utrzymać równowagę. Popracujemy teraz nad mobilnością górnych pleców. Na wdechu unosisz łokieć delikatnie do sufitu i wydech, wracasz do neutralnej pozycji. Wdech unosisz i wydech wracasz. Bardzo kontrolowany ruch, niewielkie wygięcie w plecach i staraj się zachować aktywny podbrzusze, aktywny brzuch. I ostatnie powtórzenie. Wdech w górę, wydech do neutralnej pozycji. Po czym odkładasz prawe ramię na matę i zmieniasz stronę. Lewa dłoń na potylicy i na wdechu otwierasz się w stronę sufitu i wydech, wracasz do neutralnej pozycji. I jeszcze pięć powtórzeń. Rozluźniasz pozycję, opuszczasz lewe ramię i spotykamy się w klęku podpartym. Przechodzimy do ćwiczenia numer pięć. W klęku podpartym unosisz prawe ramię do boku i w górę wdech i wydech. Przekładasz pod sobą, ale nie odkładasz. Aktywne podbrzusze do skrętu. Wdech z powrotem w górę, otwierasz klatkę piersiową i wydech, przekładasz ramię, ale nie odkładasz na matę. Wdech w górę i wydech. I jeszcze trzy razy. Wdech w górę, wydech, wdech w górę, wydech, wdech w górę i wydech. Odkładasz prawe ramię na matę i prawy bok głowy na matę. Kolana pod biodrami. Zostajesz w skręcie i oddychasz. Na kolejnym wdechu odwijasz się z tej pozycji i unosisz prawe ramię z powrotem w górę i wydech odkładasz na matę. I druga strona. Wdech, otwierasz się, lewe ramię w górę i wydech przekładasz, ale nie odkładasz na matę. Wdech w górę i wydech. Wdech w górę I wydech. Pamiętaj o aktywnym tułowiu. Wdech w górę i wydech. Wdech w górę i wydech, przekładasz. Wdech w górę i wydech, przekładasz i tym razem odkładasz ciało na lewym ramieniu. Prawa dłoń może być gdzieś płasko przy twarzy, kolana pod biodrami i zostajesz w skręcie. Powoli odwijasz się z tej pozycji, spotykamy się w klęku podpartym i przechodzimy do ćwiczenia numer sześć. Tym razem przyda się klocek do jogi lub coś klockopodobne, co masz w domu, jakaś gruba książka. Unosisz się w górę i odkładasz lewą nogę przed siebie do niskiego wykroku. Klocek na wysokości lewej stopy. Na razie aktywnie ramiona w górę, proste plecy, brzuch aktywny i głowa w linii kręgosłupa. Oddychasz. Po czym odkładasz prawą dłoń na klocek, a lewą dłoń kierujesz na potylicę. Na wdechu otwierasz się, łokieć kierujesz do sufitu i wydech, wracasz do neutralnej pozycji. Wdech, otwierasz się i wydech do neutralnej. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. I w końcu zostajesz w skręcie. Możesz jeszcze bardziej się skręcić, pomagając sobie ramieniem, po czym w opcji pierwszej odkładasz lewą dłoń na kości krzyżowej lub wysyłasz lewe ramię w górę do sufitu. Jeden oddech. Z wydechem odkładasz lewe ramię na matę i przechodzimy na drugą stronę. Prawa noga do przodu, lewa do tyłu i wdech w górę, niski wykrok na drugą stronę. Aktywny tułów, proste plecy, głowa w linii kręgosłupa. Bardzo aktywna pozycja. Po czym odkładasz lewe ramię na klocek, prawa dłoń na potylicę i wdech w górę, otwierasz się i wydech do neutralnej. Wdech i wydech. Jeszcze trzy razy. Wdech i wydech, wdech i wydech. I ostatni raz. Po czym kierujesz prawe ramię w górę albo odkładasz prawą dłoń na kości krzyżowej. Wybierasz opcję dla siebie. Możesz się spróbować skręcić jeszcze trochę bardziej i odpychasz się lewym ramieniem aktywnie od klocka. Jeden wdech i wydech, odkładasz prawe ramię na matę i spotykamy się w siadzie klęcznym. Sześć ćwiczeń, dziesięć minut i jesteś o krok bliżej do zdrowego kręgosłupa. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Subskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!